Powiedzieliśmy, że ten, ta wpadka w Olsztynie to tylko i wyłącznie nasza wina, jakieś złe podejście. Tu zdecydowanie lepiej zagraliśmy, Olsztyn w zasadzie tak samo. No cóż, no mecz się odbył, nic ciekawego naprawdę nie można powiedzieć. Na pewno my pracujemy dosyć ostro, dosyć ciężko. Myślałem, że to w naszym wykonaniu, wykonaniu będzie gorzej wyglądało, bo naprawdę bardzo dużo pracujemy, zdecydowanie więcej niż poprzednio. Także na pewno chłopcy są zmęczeni, na pewno nie są tak dynamiczni, jak powinni być, aczkolwiek mówię, do meczy ważnych jeszcze przyjdzie czas.